E, halo, dzień dobry wszystkim. Środa, piąty dzień kwietnia. Zapraszam e, na poranny przegląd e, techniczny. Może zaczniemy sobie od wykresu głównej pary walutowej. Tutaj w tym przypadku układ, o którym mówiłem w dniu wczorajszym, a mianowicie strefa powiedzmy oporu, bo w taki sposób jej tutaj już nie, nie rozważałem, natomiast wcześniej wyraźna reaktywność na tym poziomie cenowym się pojawiała. Z tym, że tutaj rozpatrywałem ją przede wszystkim jako okazję pod pozycje długie. Takie też wybicie się pojawiło. Jak najbardziej można było tutaj takiego longa zająć. Dynamiczne wyjście górą przede wszystkim w godzinach popołudniowych w dniu wczorajszym. Ale patrząc już na układy, może bardziej nawet i lokalne, bo szukamy tutaj możliwości dalszego podłączenia się pod te trwające wzrosty. Ja bym się oparł tutaj na układzie i możliwości ukształtowania korekty pędzącej jeden do jeden. W tym przypadku dokonujemy sobie pomiaru tego odcinka wzrostu, odcinka spadkowego. Oczywiście to jest odcinek A B. E, dociągamy mierzenie, odkładamy sobie od wierzchołka e, tutaj z godziny szesnastej trzydzieści, to jest świeca z szesnastej trzydzieści, zamknięcie mieliśmy o siedemnastej. No i automatycznie mamy ten poziom F S sto, który będzie tutaj stanowił poziom popytowy dla tego układu, dla, dla tego układu na interwale trzydziestominutowym. Dodatkowo ten popyt, który pojawił się wczoraj po otwarciu sesji amerykańskiej, powinien być w dużym stopniu broniony, jeżeli przetestujemy oczywiście te rejony cenowe. No i podsumowując, jeden zero dziewięć dwadzieścia to jest obecny poziom wsparcia na głównej parze walutowej. No patrząc na bieżący kurs, potrzebujemy gdzieś zrzucenia jeszcze o trzydzieści pipsów w dół, no ale myślę, że nie jest to wynik nieosiągalny nawet jeszcze w tych godzinach przedpołudniowych w dniu dzisiejszym. E, idziemy sobie dalej. G B P U S D. Mm, tutaj na, e, na kablu nawet poszedłbym w kierunku pomiaru ostatniego swingu wzrostowego, czyli dopiero tego odcinka. Dosyć dynamiczne wzrosty rozpoczęte tutaj, e, wraz z wtorkową sesją. I jeszcze od maksimum odkładamy, czyli to będzie ten pułap. No i widzimy, że mm, mamy trzydzieści osiem i dwa, ale tutaj jeszcze widzę, że jedno potwierdzenie możemy mieć, mianowicie na korekcie pędzącej jeden do jeden. E, No powiedzmy, że jest to w miarę, e, w miarę bliski przedział. No powiedzmy, że w miarę, no piętnastominutówka, przedział czterech, pięciu pipsów maksymalnie. Jest to przedział cenowy do zaakceptowania. Pociągniemy sobie to zielonym kolorem, e, żeby też takie połączenie tych dwóch potwierdzeń tutaj uzyskać. A więc F S sto na korekcie pędzącej plus trzydzieści osiem i dwa procent z ostatniego swingu, e, wzrostowego i automatyczny poziom, e, wsparcia jeden dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, jeden dwadzieścia cztery siedemdziesiąt pięć. Ten zakres pięciu pipsów nas tutaj interesuje. E, no i dobrze, przechodzimy sobie dalej. E, U S D J P Y. Scenariusz, e, na wykresie U I K. Kasujemy sobie te układy, e, z szerszej perspektywy czasowej. Szukamy motywów przede wszystkim, e, z tej perspektywy lokalnej. Fala spadkowa i automatycznie gdzieś szukamy poziomu podażowego, w tym przypadku gdzieś w okolicy mierzenia trzydzieści osiem i dwa procent. Przeciągamy sobie tę strefę w taki sposób, oznaczenie kolorem, e, czerwonym trzydzieści osiem i dwa procent, e, i poziom, e, cenowy sto trzydzieści dwa zero zero, a więc okrągła strefa cenowa potwierdzeniem, ale jeszcze zwróćcie uwagę na jeden motyw tutaj na oko patrząc, możemy mieć potwierdzenie w postaci korekty prostej jeden do jeden. Zobaczymy, jak to będzie wypadało. Myślę, że jak najbardziej możemy tutaj to podpiąć. W tym przypadku będzie tak to się kształtowało. E, I korekta prosta jeden do jeden, czyli zygzak trzy osiem dwa, rozpiętość cenowa około pięciu pipsów, czyli jak najbardziej do zaakceptowania układ, podobnie jak to miało miejsce na wykresie G B P U S D. W tym przypadku sto trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt pięć, sto trzydzieści dwa zero zero, strefa, e, podażowa na wykresie U S D J P Y. E, I przejdźmy jeszcze na U S D P L N. Tutaj na pewno układ będzie, e, szerszy, tak, bo to jest czterogodzinówka. No i do odnotowania fakt, że wybiliśmy dołem punkt D układu harmonicznego. W końcu wybiliśmy dołem, mm, tak należałoby powiedzieć. Jak też pamiętacie, przedstawiałem Wam ostatnio, mm, ten motyw jako okazję do zajęcia pozycji długiej, tak naprawdę w dniu wczorajszym, kiedy ponownie testowaliśmy ten poziom. No i takie wybicie się pojawiło po godzinie ósmej. I teraz tak, jak należałoby podejść do tego schematu? Tutaj widzicie też, że jest oznaczone to od razu kolorem czerwonym i tak też w dniu wczorajszym to oznaczyłem jako okazję pod zagranie pozycji spadkowej. Ja też mam tutaj zagranie na cztery dwadzieścia siedem trzydzieści na zamknięciu tej świecy, akurat, y, na swoim gdzieś tam rachunku. No i na razie No czekam na, na rozwój wydarzeń, tak? Jesteśmy na razie po drobnej tutaj konsolidacji, powiedzmy. Zabezpieczam gdzieś to w okolicy cztery dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt na razie. No i liczę, że ta biegunowość związana z tą strefą będzie tutaj działała na plus. I tak naprawdę, jeżeli poniżej cztery dwadzieścia osiem pięćdziesiąt się poruszamy, to cały czas jestem optymistycznie nastawiony dla potencjału tej pozycji krótkiej właśnie na dolar złotym. Także tutaj zagranie pod umocnienie polskiej waluty w stosunku do amerykańskiego dolara.